Pamiętasz może czasy, żeby obejrzeć nowy odcinek Spidermana, musiałeś czekać, aż mama kupi go z gazety? Jeśli tak, to brawo, jesteś legendą. A ja w tym materiale chcę ci przypomnieć o twoim dzieciństwie, amigo. Czy może pokazać młodszym, że kiedyś czekałeś, aż mama przyniesie nowy odcinek Hulka czy Spidermana w płycie CD z gazety, a nie jakieś wykupywanie subskrypcji na platformach, oczywiście do każdej oddzielnie. Wszystkie te seriale animowane leciały na Jetix, później znanym jako Fox Kids i późniejszym rebrandingu, czyli Disney XD. Incredible Hulk, czyli tak jak było na nasze tłumaczone, czyli Niesamowity Hulk. Niestety tutaj mieliśmy tylko dwa sezony, z czego łącznie wychodzi 21 odcinków. Może była to krótka animacja, ale zarazem bardzo dużo się w niej działo. Młody naukowiec Bruce Banner, który próbował uratować młodego motocyklistę Ricka, który znalazł się w pobliżu miejsca testowania bomby Gamma. I jak wiadomo, następuje ta legendarna przemiana. I tu ciekawostka, pierw szarego, potem zielonego Hulka. Głównym nemezis przez całą tą serię jest przywódca wraz z swoim przydupasem Gargulcem. Głównym motywem przywódcy jest to, że chce posiąść moce Hulka. Generał Ross, który uważa Hulka za ogromne zagrożenie dla państwa i nasyła na niego, gdzie tylko się znajduje, całe wojsko. No i oczywiście przecież Bruce. Bruce kręci z Betty, a generał Ross tego nienawidzi, nie potrafi zaakceptować tej pięknej miłości. Banner oczywiście przez całą fabułę próbuje znaleźć lekarstwo na swoją dolegliwość, no i wiadomo, jak to z tym całym superhero shit, napotyka oponentów, innych niż przywódca, takich jak na przykład Dr. Doom, który uprowadził jego kuzynkę Jennifer Walters, a biedny Bruce, próbując ją ratować, musiał wykonać transfuzję swojej krwi i w ten sposób mamy She-Hulk. Starcie bestia kontra bestia, czyli Hulk kontra Wendigo. Ogólnie, oryginalnie w tym odcinku miał być sprowadzony Wolverine z X-Menów. Abomination, czyli tak zwany w dubbingowej wersji odrażający, a z przyjaciół, czyli innych superbohaterów z Marvela, którzy pojawiają się w tej serii, mamy odcinek z Ghost Riderem, który obwinia i ściga Hulka za zniszczenie miasta. Thinga z Fantastycznej Czwórki, gdzie reszta członków po prostu wyjeżdża na wakacje i krzyżują się ich drogi z Hulkiem, którzy ogólnie tworzą w tym odcinku połączenie mięśniaków, którzy jednocześnie się lubią, rywalizują, kto jest silniejszy, kto lepiej niższy, czy miażdży, oczywiście w komediowej wersji. Jeszcze Thor, który próbuje pomóc ogarnąć wirus Gamma. Odcinek, kiedy Dormammu opętał Bruce'a, Doktor Strange i She-Hulk musieli wejść do głowy Bannera, żeby go uratować. W tym odcinku nawet jest fragment, gdzie pokazane są marzenia Bannera i z tego, co można wywnioskować, po jednym z tych wyobrażeń, to Bruce fantazjuje albo o Spider-Manie, albo o byciu Spider-Manem. Odcinki, które najbardziej polecam wam zobaczyć, to trzyczęściowy Darkness and Light. Dlaczego? Uwaga, tutaj poleci szybki, mocny spoiler dla tych, co nie pamiętają, a sami chcą odświeżyć pamięć, czy ci, którzy nie oglądali, a chcą to poznać. W tych odcinkach w końcu udało się wyleczyć Bannera. Ale w jaki sposób? Betty i Samson pracowali nad komorą, dzięki której jej ukochany Bruce będzie mógł się oddzielić od Hulka i udało mu się faktycznie, Hulk i Bruce zostali rozdzieleni. Wow, zajebiście. Ale jak się okazuje, nie potrafią żyć bez siebie i powoli zaczynają umierać. Potem były komplikacje, że oczywiście generał Ross, którego tak nienawidził, nagle pragnie go wykorzystać jako siłę zbrojną podczas wojen. Gdy Hulk się budzi, jest w czystej furii i chce niszczyć wszystko, co spotka na swojej drodze. Nawet mamy scenę walki pomiędzy Bruce'em i Hulkiem. Wielkim game changerem Na zakończenie pierwszego sezonu było, gdy jednak trzeba było znowu połączyć Bannera i Hulka. No i znowu ten generał Ross próbuje wszystko sabotować. Powstrzymać go chce Rick, ale Ross przez przypadek wrzuca go do komory i mamy Ricka w wersji Hulka. Tylko to nie była ta przemiana A-Bomba, którego znamy z komiksów czy z innego serialu animowanego. Ale wtedy to właśnie uwielbiam ten moment. Bruce przemienia się w szarego Hulka, który był uśpiony w Bruce'ie. Ja od zawsze wolałem szarego Hulka w tej serii. Był bardziej, jak to się teraz mówi, Sigma, miał te swoje attitude, był bardziej rozumny, wypowiadał pełne zdania, nie pojedyncze słowa. Betty, Rick, miażdżyć. Napisz mi w komentarzu, czy pamiętasz te odcinki, a ja ci przypnę serduszko. A teraz sprytnie przejdziemy do postaci, która pojawiła się w Hulku i miała swoją serię, czyli Iron Man, Obrońca Dobra i Dziewic. I to i też jest ciekawie, bo są dwa sezony, ale ciekawostka w tym polega, że drugi sezon wygląda zupełnie inaczej, graficznie, jakby zupełnie inna seria. Zamiast Avengersów w pierwszym sezonie mamy inną ekipę Tony'ego Starka. Julia Carpenter jest Spider-Woman, a zamiast Thora, pięknego Thora, mamy Centaura. A z OG Avengersów jest Scarlet Witch, Hawkeye oraz wieloletni przyjaciel kompan Starka, Rhodey Rhodes, War Machine. Ogólnie akurat do tej animacji, a zwłaszcza pierwszego sezonu, trudno po latach wrócić. Ta fabuła, jak i cała kreska czy akcja, trudno się ze sobą zgrywa. Głównym Nemezis Tony'ego Starka, miliardera, playboya, jest Mandaryn, który też ma swoją ekipę, w której skład wchodzi Zamieć, Dragon, Huragan, Mściciel, Chimeria, Hipnozja, Justin Hammer i Fin Fang Fung. Odcinki, które z pierwszego sezonu bym na pewno polecił do obejrzenia, a potem przeskoczył od razu na drugi sezon, to historia Mandaryna i dwuczęściowe początki Ironmana. Bo już w drugim sezonie twórcy totalnie chcieli jakby odciąć się od pierwszego sezonu. Przeprawiali wygląd Starka, zbroję, innych bohaterów i cały wygląd tego serialu. Najlepszy Spider-Man to nie żaden Tobey Maguire, Andrew Garfield czy Tom Holland. Najlepsza wersja Spider-Mana pochodzi z kreskówki Animated Spider-Man z lat 1994 do 1998. Równe 5 sezonów zmagania się Petera Parkera z kryzysem tożsamości, zmagania się z rolą superbohatera i poczuciem winy i braniem ciężaru całego świata na swoje barki. Serial ukazał klasycznych przeciwników Spidermana, takich jak Jaszczur, Hobgoblin, Kingpin, sagę klonów, przemianę Petera w potwora, miłosne rozterki z Felicją Hardy lub Mary Jane, czy też jej sklonowaną wersją. Także gościnne występy innych postaci, które dobrze znacie z Marvela, jak Punisher, Iron Man, Fantastyczna Czwórka, Daredevil, a nawet sam Stan Lee. Pamiętasz ten serial animowany? Jeśli tak, to zostaw tutaj subskrypcję i podziel się swoją opinią w komentarzu, co pamiętasz z tego serialu najlepiej. Animowany serial Spider-Man z lat 90. ukształtował wizerunek tego bohatera dla całego pokolenia, które dorastało właśnie w tym okresie. Serial zyskał ogromną popularność dzięki swojej wartości fabularnej oraz głębokiemu przedstawieniu postaci. Pokazywał Spider-Mana jako bohatera, nie tylko walczącego z złoczyńcami, ale przede wszystkim jako młodego mężczyznę zmagającego się z codziennymi problemami, takimi jak nauka, relacje z bliskimi czy poczucie własnej odpowiedzialności. Co czyni tę wersję Spider-Mana nadal istotną i inspirującą? Serial wyróżniał się tym, że przedstawiał bohatera w sposób złożony, pokazujący jednocześnie jego ludzkie słabości i moralne dylematy. Serial poświęcał wiele uwagi rozwojowi głównego bohatera, Petera Parkera, oraz jego relacjom z otoczeniem. Widzowie mogli obserwować jego zmagania się z byciem superbohaterem oraz utrzymywania normalnego życia studenta i fotografa. Te elementy razem sprawiały, że The Animated Spider-Man pozostaje jedną z najbardziej docenianych adaptacji tej postaci, która mimo upływu lat nie straciła na aktualności i sile przekazu. Minus jest taki, że nie doszło do szóstego sezonu niestety, w którym Spider-Man miał odszukać Mary Jane. Serial animowany X-Men z lat 90. to jedna z najważniejszych i najbardziej kultowych animacji swojego czasu. Dzięki poruszaniu ważnych społecznych i emocjonalnych tematów takich jak odrzucenie, dyskryminacja czy poszukiwanie własnego miejsca w świecie, serial zyskał głębokie uznanie wśród widzów. Pokazywał mutantów nie tylko jako bohaterów z nadnaturalnymi mocami, ale również jako osoby zmagające się z problemami codziennego życia, co pozwalało widzom na utożsamienie się z postaciami. Serial mówił o tolerancji, akceptacji i walce o prawa słabszych. Było to wszystko przedstawione jako grupa zróżnicowanych indywidualności z własnymi problemami i historiami. Serial poruszał minimum kwestie rodzinne, lojalność, walkę z przeciwnościami, a także konflikty między mutantami a społeczeństwem. Każda postać miała swój rozwój i emocjonalne zmagania, które były ważnym elementem całej narracji. Akcja często odnosiła się do poważnych tematów, takich jak wojna, prześladowania czy moralne dylematy. X-Meni z lat 90. do dziś pozostają symbolem nie tylko superbohaterskiej akcji, ale też głębokiego, emocjonalnego i społecznego przekazu w mediach animowanych. Oczywiście nie ma co zapominać o odcinkach, gdzie to X-Meni przybyli do Spidermana. Do tego uniwersum z lat 90. nie należały tylko te serie, bo był jeszcze Srebrny Surfer, Fantastyczna Czwórka, nieudana, dziwna próba innego Spidermana, czy też próba powstania też Avengersów, ale jednak najbardziej zyskały jednak popularność te cztery tytuły, a zwłaszcza u nas. Lecz nadzieją na powrót tego całego naszego dzieciństwa jest seria, która wyszła w 2024 po wielu latach, czyli X-Men 97, która jest kontynuacją przygód mutantów. I są też cameo role właśnie Spidermana czy Ironmana. Nasze dzieciństwo po latach wróciło do życia. A drugi sezon ma być już wydany w 2026 i są już prace nad trzecim, więc jeśli czekacie na kolejny sezon X-Menów, dajcie znać w komentarzu oraz czy chcielibyście, żebym zrobił odcinek na temat właśnie tej serii X-Menów z 97. Może nawet poszczególne odcinki, chętnie wejdę w konwersację, tak jak na TikToku. Ja się żegnam i do następnego.